Dla kobiety można wszystko. Można świat u stóp jej złożyć. Byle chciała być tak blisko, aby serce swe otworzyć. Bo jak kto z zamkniętym sercem może dostrzec dary świata, gdy wciąż siebie ma w udręce, martwi się o swoje lata. Nie przygląda się czasami, gdy się do niej kto uśmiecha. Ot tak sobie, bez skojarzeń. I nie myśli on o grzechach. Chce po prostu cieszyć oko, cieszyć serce, gdy jest blisko, móc pogłaskać ją po ręce, czule objąć i to wszystko. Odprowadzić ją do domu i powiedzieć: dobrze będzie, chcesz, to powiedz o mnie komuś. Ja właściwie jestem wszędzie. I gdy zamkniesz czasem oczy, to poczujesz mnie tak blisko. Mnie w spokoju nie przeoczysz. Tak ci właśnie daję wszystko.